Witam. Nazywam się Marcin Sypuła. Chciałem przedstawić Tobie sposób wyliczenia podatku bieżącego i odroczonego. Nadmienię, że podmioty, które badane są przez biegłego rewidenta, mają obowiązek wykazywać podatek odroczony. Pamiętaj o ważnej rzeczy. Do Urzędu Skarbowego płacimy tylko podatek bieżący, czyli C I T. Podatek odroczony jest zagadnieniem stricte księgowym i nie wpływa na rozrachunki publiczno-prawne. Najczęstszym błędem jest nieprawidłowe dobieranie wartości do wyliczenia podatku odroczonego i podatku bieżącego. Do bieżącego podatku dochodowego zbieramy dane z kont wynikowych, na których ujęte są tylko operacje dotyczące bieżącego roku. Pozwala to na określenie podstawy do opodatkowania i w efekcie wyliczenie kwoty podatku. Dla celów podatku odroczonego należy brać pod uwagę skumulowane wartości, także z lat poprzednich. To ich narastająca wartość stanie się w przyszłości wartością podatkową. W tym celu używamy sald kont bilansowych. W omawianym przypadku odpis aktualizujący wartość zapasów w czwartym roku wynosi sto czterdzieści złotych i jest to różnica przejściowa dla celów podatku odroczonego. W tym samym roku dla celów podatku bieżącego analizujemy tylko operacje o wartości czterdziestu złotych. Dla przykładu zastosuję zoptymalizowany arkusz, który ułatwia wyliczenie podatku dochodowego oraz podatku odroczonego. Na początku wpisuję księgowy wynik brutto. Dla przykładu jako N K U P, czyli koszty księgowe nie stanowiące kosztów dla celów podatkowych, podaję operację odwrócenia dodatniej wyceny środków pieniężnych nominowanych w walucie obcej dokonanej w roku ubiegłym. N P P, czyli przychody księgowe nie stanowiące przychodów dla celów podatkowych. To przykładowo dodatnia wycena środków pieniężnych nominowanych w walucie obcej na dzień bilansowy. Statystyczne koszty podatkowe, które księgowo zostały ujęte w innym okresie. Przykład to zapłacone odsetki, które naliczone były w roku ubiegłym. Statystyczne przychody podatkowe, które księgowo zostały ujęte w innym okresie. Przykład to otrzymane odsetki, które naliczone były w księgach w roku ubiegłym. Efektem jest wynik stanowiący podstawę do opodatkowania.
Obliczam wartość podatku odroczonego. Co do istoty, rezerwa z tytułu podatku odroczonego powstaje, jeżeli wartość bilansowa jest większa od wartości podatkowej dla aktywów, a dla pasywów, gdy wartość bilansowa jest mniejsza od wartości podatkowej. Można też powiedzieć, że rezerwy z tytułu podatku odroczonego tworzymy, gdy w przyszłości będzie konieczne zapłacenie wyższego podatku, co może mieć miejsce, gdy na przykład przychody ujęte w księgach nie są na chwilę obecną przychodami podatkowymi, ale staną się w przyszłości, co spowoduje podwyższenie podstawy opodatkowania, a co za tym idzie, wzrośnie wartość zobowiązania z tytułu podatku. Aktywa z tytułu podatku odroczonego tworzy się dla sytuacji odwrotnych do wcześniej omówionych. Teraz kilka przykładów. W większości przypadków podatek odroczony odnoszony jest na wynik finansowy. W przypadku środków trwałych okres amortyzacji dla celów księgowych może być dłuższy niż dla celów podatkowych, dlatego wartość bilansowa będzie większa od wartości podatkowej. Powstaje różnica przejściowa, od której wyliczam dziewiętnaście procent podatku odroczonego. Często tworzone są odpisy aktualizujące wartość zapasów. Powoduje to, iż wartość bilansowa zapasów jest przejściowo mniejsza od wartości podatkowej. Jeżeli posiadamy należności w walucie obcej, to na dzień bilansowy zostaną wycenione. W przedstawionym przypadku spowoduje to, iż wartość bilansowa będzie mniejsza od wartości podatkowej, co wynika z faktu, iż na dzień bilansowy kurs wyceny był niższy niż kurs historyczny. W przypadku inwestycji nie wystąpiły różnice przejściowe. Przykładowe, utworzone rezerwy na odprawy emerytalne nie wykazywane są dla celów podatkowych, co powoduje, że wartość podatkowa jest zerowa. Wśród zobowiązań występują naliczone, ale jeszcze niezapłacone odsetki w kwocie czterystu złotych, co powoduje, że wartość bilansowa jest wyższa od wartości podatkowej. Występuje także strata podatkowa możliwa do rozliczenia w kolejnych latach.
W przykładzie pojawia się także operacja rozliczana z kapitałem z aktualizacji wyceny. Dotyczy wyceny instrumentów finansowych dostępnych do sprzedaży, wycenianych w wartości godziwej. Na zakończenie należy jeszcze wskazać planowaną wartość dochodu do opodatkowania w kolejnym okresie. Jest to ważne, ponieważ planowany dochód do opodatkowania powinien być wyższy od sumy wartości ujemnych różnic przejściowych. Jeżeli tak nie jest, musimy obniżyć wartość aktywa z tytułu podatku odroczonego do wartości możliwej do odwrócenia w kolejnych okresach. Podsumowanie podatku bieżącego i odroczonego. Uzupełniam dane informujące o wartościach bilansu otwarcia. Salda końcowe wyliczyłem wcześniej. Po lewej stronie znajduje się podsumowanie wyliczenia bieżącego podatku dochodowego, a poniżej globalna wartość podatku z podziałem na część bieżącą i odroczoną. Teraz ujęcie na kontach. Wprowadzam salda początkowe, a następnie operacje związane z ruchami na aktywach i rezerwach z tytułu podatku odroczonego. Ruchy na rezerwach z tytułu podatku odroczonego odnoszone są na wynik oraz na kapitał z aktualizacji wyceny. Księguję także bieżące zobowiązanie z tytułu podatku dochodowego. Salda końcowe podatku oraz aktywów i rezerw z tytułu podatku odroczonego są zgodne z wyliczeniami.